Witam was wszystkie byczki w moim domu. Z tej strony Adrian Clarson. Tak naprawdę to linijka. A teraz słuchajcie, czas na Robloxika. Obby zostajemy ochroniarzem i bronimy sklepu z zabawkami. Zostaw komentarz, lajka, suba. A na razie lecimy na pełnej. No i trafiliśmy, słuchajcie, jesteśmy. Mamy piękne wdzianko, czapka z napisem security. Mój Shrek dalej zostaje, więc wyglądamy dalej jak swoi na szczęście. Mamy tutaj ubrankę, garnitura, krawata, mamy latarkę nawet. O, ale fajnie. Ty patrzcie, bum. Hej, halo, co ukrywasz? Dobra, mamy pełno zabawek fajnych, możemy coś... O, możemy klikać, nie? A, nie, tak się nam tylko wydaje, dobra. Tak mi się tylko wydawało, dobra. A, bo jak mamy latarkę, mamy taki przycisk, dobra. Musimy generalnie bronić, nie może się nikt wkraść do sklepu, takie jest nasze zadanie. Mamy oczywiście sklep i trochę ludzi na serwerze, więc w sumie co byśmy mogli sobie kupić na start? <laughs> Mógłbym zrobić, dobra, jak znajdziemy kogoś, to wypróbujemy promień zmniejszający. To wypróbujemy, jak kogoś tylko spotkamy. Musimy tylko kogoś, wiecie, najpierw znaleźć, nie? I co mamy? Tutaj mogę wejść? Nie mogę, nie? O! Co to za dźwięk? Co to jest? Muszę włączyć zasilanie. Powiedziano mi, żebym tego nie robił. O, hello. Hello, Queta. Queta, hello. Pierwsza osoba. Dobra, no to słuchajcie. No to co? No to jak już jest pierwsza tak szybko, no to lecimy, nie? Na razie mamy to włączyć zasilanie, ale my się nie przejmujemy jakimś zasilaniem, tylko... <laughs> A czapkę dalej ma dużo, patrzcie, jaka mała jest. <laughs> Ma gigantyczną latarkę, gigantyczną czapkę, a jest taka mała. <laughs> Dobra, personel tylko, dobra. Ty mały, nie zgubiłeś się tutaj? Pomóc ci poświecić trochę, potrzymasz latarkę. <laughs> Mogę jeszcze bardziej zmniejszyć? Nie, chyba nie mogę. O nie, jest tu całkiem ciemno. O, dobra. Dobra, mogę użyć też mojego gnata. Ale dobra, użyjemy latarki. Chyba, co widzimy? O, mamy tutaj dźwignię. Bum. Jest zasilanie? To ta mała, która zmniejszyłem. Ty, te dźwięki to wydała na pewno ta mała, którą zmniejszyłem. O! Kłasy, jesteś. Kim ty jesteś, chłopie? O! <laughs> To jest ta sama osoba, czy to była inna, ty? <laughs> Jak powoli chodzi przez to, o nie. Nie mogę się doczekać, jak ludzie będą skakać przed czymś albo przed czymś uciekać, nie? Oj, będę tam czekał na nich, będę tam na nich czekał. O, uciekł. Dokąd poszedł pan śmieszny głupek? Śmieja głupia. <laughs> Może mówić. No dobra. Słuchaj, śmieja głupia poszedł gdzieś tutaj i to się trochę...
Nie podoba mi. Poszedł do wentylacji. Mogę tam wejść? Ja? No najwyraźniej nie. I najwyraźniej trzeba jeszcze przez gaz przeskoczyć, bo jakiś hydraulik oczywiście nie mógł zakleić rur, nie? No oczywiście, że nie, nie? No po co? Bo po co, nie? Po co takie rzeczy robić, prawda? Dobra, co my tu mamy? Pul. Nigdy? Nigdy nie ciągnąć? No ale powinienem. A to pewnie się zaraz spadnie, nie? Czy nie? Nie? O, dobra, żyjemy. No to już jak żyjemy, to żyjemy. No generalnie to super, nie? Żyć nie umierać, moi drodzy. Zabawa, gra numer 1. No dobra, bum. A, halo, to mi? Nic nie słyszę. Halo? Światła? Halo? Dzień dobry? Coś widać pana? Kogoś słychać? Halo, halo? Dzień dobry? O, ty zmniejsza się! O nie, on się nie może zmniejszyć. Nie może się zmniejszyć, widzowie, moi drodzy. On się nie zmniejsza jak coś. Oj Boże, tak blisko jest. Idź sobie, pan zabawa! Pan zabawa, idź sobie! Pan śmieszny głupek, czy jak ty tam miałeś? O, tędy może? O, na ścianie go zablokuję? O nie, trochę się udało, dobra, dobra, trochę dostaliśmy dystansu. Może teraz tutaj się uda? Trochę go zablokować? O, Hammer! Hammer, słuchaj, pomóż mi! Musisz go przecież zmniejszyć! Zablokuj go! Hammer! O Boże, ucieczka jest już! Mamy tutaj, może daliśmy radę jakimś cudem? O, dobra. Ziril, co masz do powiedzenia? Mów do mikrofonu. Czy udało ci się uciec też? Tak myślałem, jesteś mały. I nie wiem, czemu stoisz w miejscu. Żyjesz, mały? Ty. Żyjesz? Żyjesz? Halo? Dobra, chyba nie, dobra, idziemy dalej. <laughs> Uciekliśmy panu śmiesznemu tam jakiemuś głupasowi. Ej, tu jest dziura. To nie fair. Dobra, to nie fair, ale daliśmy radę. Bo my jesteśmy zawodowymi ochroniarzami, mistrzami ochrony itp. Ty, o ciekawe jak daleko te kulki lecą. Ale lecą tak daleko, nie mogę aż tam do końca strzelić. No trudno, ła, to się rusza. Ojeju, o. O, dobra. Daliśmy radę. O, zabawa numer 2. O, gramy w tego, tak? Zabawa w patrzę, nie patrzę, tam zielony, czerwony. Mogę strzelić? Bum, bum. Mogę strzelać? O, mogę strzelać, dobra, dzięki Bogu. Na szczęście mogę strzelać, słuchajcie, bo co ja bym zrobił bez tego? Bum. Boże, czemu we mnie? Czemu we mnie, bro? Ja nie chciałem. O, boję się. Nie, nie idę. Nie idę. O. Dobra, idziemy, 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 idziemy. Stop. Stop. O. Okej. Okej, dobra, idziemy, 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 idziemy. Mogę na niego wejść? No. No niestety nie mogę na Perego śmiesznego wejść, no moi drodzy, no trudno, słuchajcie, trudno. Takie życie, no co ja wam poradzę. Ciekawe, czy tu będzie też czas. Bo jak będzie czas, to wiemy, co widzowie robimy. Oczywiście, że wiemy, nie? Czemu tu wszędzie są te drzwi? Ale no, jak będzie czas, to oczywiście co robimy? No oczywiście przechodzimy to wtedy jak najszybciej, nie? Spróbujemy przynajmniej.
Nie ma tu czegoś do zebrania? Na pewno był achievement, żeby wrzucić piłkę do kosza, więc musimy znaleźć na pewno kosz. I musimy wrzucić piłkę. To będzie nasze zadanie. Nie wiem jaką piłkę, nie wiem jaki kosz, ale musimy zdobyć tą odznakę. Halo, winda? Straszna jesteś trochę. Ej, patrzcie, te skrzynki są oszukane, widzicie? Nic z nich nie ma w środku? Halo? Skrzynka? Coś jest w środku? Nie? Bum. Bum. Dobra, szukam więcej ludzi. Halo? O, widzę cię. O, wygląda jak gra o przetrwanie. Gigantycznego robota będę musiał uniknąć? A on w co gra w ogóle? On w jakieś kolorki gra. Bum! Bum! Mały jesteś, zmieniasz się. Zmieniasz się. Zmieniasz się w małego. Od dzisiaj jesteś mały. Tak nakazuje. Tak powiedzieli widzowie, musisz być mały dzisiaj. Jesteś małym glutem. A tutaj o co chodzi? Dostanę coś? Nie, mam wszystkie kolory zakleić, czy co? O nie, zrąbałem. O! I co? On jest <laughs> Chyba go robot zjadł, bo ja nie... Aha, bo my mamy osobne roboty na pewno, nie? A tego chyba robot wciągnął generalnie. <laughs> Halo, byku, co tam żyjesz? Dobrze się masz? Bum! Spróbuj jeszcze raz. Ale dalej będziesz mały. Dawaj, idziemy, byku. Idziemy razem, chodź. Zdobyć się na bezpieczne miejsce. Dobra, a trzeba się wspiąć, dobra, dobra. No dobra, czekajcie, szybko, szybko. Damy radę, nie? Tutaj, tutaj, tutaj. Na przykład tutaj, tutaj. Oj, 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 tutaj, tutaj i tutaj, dobra, wyżej się nie da. Wyżej się nie da. Wyżej się nie da. O, o. Czy on mnie rozwali? Nie czuję się bezpiecznie. Nie czuję się bezpiecznie! A! Ła. Bierz go, bierz go, nie mnie. Bierz go, nie mnie. Weź go, nie mnie. Bierzcie go, on jest wolny. Zablokuj go, chłopie, zablokuj go. Proszę, zablokuj go! Ała! Nie! Spłaszczył mnie! Boże! Ten potwór! On jest straszny, ty! A tamten przeżył? Nie. Przeżył? Dał radę, czy nie? Gdzie on jest? Dobra, słuchajcie, idziemy na górę znowu. Ty, on przeżył, chyba dał radę, serio. No niemożliwe. Ja umarłem przez to, że chciałem go wrąbać, a on tak naprawdę mnie wrąbał? To jest coś nie fair, moi drodzy. No wejdziemy tutaj. Tutaj się nam nie może nic stać, prawda? Tutaj jest niemożliwe, że nam coś się stało. Prawda? O, pójdziemy tutaj najpierw. Oła! O nie, nie, nie. O nie, zrąbałem. Spadłem na dół, dobra. Ale my sobie damy radę, bo my tutaj zablokujemy robota. Strzelimy do niego parę razy, może się zmniejszy. Zmniejsz się! Zmniejsz się, chłopie, zmniejsz się! Zmniejsz się, Boże! Boże! Rozwala wszystko, chłop, moi drodzy, ratujcie mnie. Może jeszcze 10 sekund muszę wytrzymać. 14. Dobra, ostatnia moja wieża ochronna. Potem już nie mam nic. Potem już nie mam nic. O, S jakiś. Gizy jakiś. Gizy, zmniejszam cię. Rozkazuję ci się zmniejszyć. Dobra, żyjemy, żyjemy. Ty, daliśmy radę. Daliśmy radę. Teraz tylko go trzeba musiała trafić, uwaga. Z daleka, bum. Z daleka go trafię. On ma swoje klocki i skacze.
Dostał, dobra, mamy go. Trafiony, zatopiony. Ciekawe, czy umrze, patrzcie, ciekawe, bo ja muszę na niego patrzeć. Giz, gdzie ty jesteś? Giz. Giz, czy przeżyje Giz? Uwaga, moi drodzy. Czy Giz przeżyje? Czy Giz przeżyje? Jak obstawiacie, czy przeżyje, czy nie? Słuchajcie, no. Czy przeżyje, będąc mały, no? Uwaga! Uwaga! Na pewno mu dużo czasu już nie zostało. Giz, no przeżyjesz czy nie? Przeżyjesz policjanta czy nie, no? No, no, dawaj, dawaj, no. Wierzę w ciebie, Giz, dawaj, dawaj. <gasps> Patrzcie, spłaszczył się. No i niestety, moi drodzy, no ten, kto obstawiał, że Giz przeżyje, nie udało się, moi drodzy. No nie udało się. Ale słuchajcie, dla Giza jest jeszcze nadzieja druga. Ale niestety nie zobaczymy tego. O, i dla niego też. O, ty, jaki ciężki target. Giz, musisz przeżyć, jak jesteś mały, taka jest twoja misja. Smoczek, jesteś mały też, niestety. Tak nakazuje prawo, musisz przejść to. Tak nakazuje security, bo jesteś zbyt duży, musisz się zmniejszyć. Idziemy dalej. Zadanie wykonane. Na pewno im się uda. <laughs> O! Halo? Drzwi zamknęły się za mną. Dobra. Odpalamy latarkę! Boże, spadłem, przewróciłem się. Ej, halo! Pomocy! Pomocy! Halo! Pomocy! O! Wstałem. Żyję. Dobra, jest dobrze. Żyjemy, jest dobrze, jest świetnie. Przycisk. Prasa. Prasa? Nie, nie chcę się spłaszczyć. O. W magazynie jest naprawdę ciemno. No, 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 no. No macie rację, no jest trochę ciemno. Bywa... Z której strony idzie? Z prawej. Z prawej. O Boże, jaki szybki jesteś, Chryste Panie! Chryste Panie, trochę się zmartwiłem tutaj, nie? Chryste Panie, byku, nie chcesz się zatkać na szafce? O, jednak nie. O nie, o nie, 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 no co? No proszę pana! Czemu tutaj było ślepy za... Oj, oj, oj. Uuu, tak blisko, tak blisko, tutaj jest przejście, może dam radę tutaj? Proszę, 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 please, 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 tutaj bądź przejście, proszę, proszę, nie? Tutaj jest, o, jest cofka. Dobra, o, idziemy. O, dobra, ale wybiegł strasznie szybko, ty, co on taki sprinter jest? Chryste Panie, moi drodzy, co on taki szybki? O, hygy, hygy, mój stary kolego, zmniejszasz się. <laughs> Ty patrzcie, jaki mały, na pewno nie masz prawa jazdy, ty, chłopie, wysiadaj z tego. No co ty sobie myślisz? O. Co ty sobie myślisz, chłopie, że możesz czymś takim jeździć? <laughs> Wpadł ty! A ja mogę strzelać? O, mogę dalej strzelać. Patrzcie. Bum, bum, strzelam go, jak będzie jechał. Bum, bum. O, a, o nie! Dobra, słuchajcie, moi drodzy, nie strzelajcie, jak jeździcie, bo generalnie nic nie widzicie i jest ciężko. To jest moja droga, polecam wam tą radę, nie? Na przyszłość. Dobra, ale słuchajcie, ja się nie poddam. Pum. Snajperski strzał. Pum. Pum. Mogę go zmniejszyć jak jest w tym wozie? Chyba nie mogę. No nie mogę chyba. Dobra, trudno. To jedziemy. Gonimy go. Gdzie on jest? Wpadł do lawy czy nie? No chyba nie wiem, nie wiem gdzie wpadł, ale możemy driftować.
Drifty, ostre drifty, dobra i dobra, dobra. Zium, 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 bum, bum, bum. Nie wiem, czemu to jest w ogóle sklep z zabawkami i tutaj lawa jest, ale dobra, to jest bardzo ciemny magazyn po prostu i tak ciemny jest, że aż wiecie, jest pod skorupą ziemi i lawa tutaj jest po prostu, no normalne rzeczy, nie? Bum, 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 dobra. Wózek widłowy to moja specjalność. O nie. <laughs> Nie wierzę, że spadłem akurat jak to mówiłem. Dobra, dobra, moi drodzy. O, mamy kolegę, szybko damy radę. Bum! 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 Jest, daliśmy radę, dobra, uciekamy szybko! Bum, zanim nas policja złapie. O nie, o nie, nie! Może tyłem przeskoczyłem, widzieliście to? Ty patrzcie, tyłem skoczę. A bo się odwracam, żeby tam gdzie celuję, tak? Mogę tutaj dosłownie takie ostre drifty robić. <laughs> O! Dobra, słuchajcie, ja to dojadę sam, nie? Ja nie wytrzymam zaraz. No chyba, że kolegę spotkam znowu, no to ja się cieszę w sumie, jak kolegę spotkam. Kolega, halo? Chciałeś być mały, nie? Po raz trzeci. Ale unikasz, ale unikasz. Myślisz, że dasz radę? Nie masz, dasz radę, nie dasz rady przed snajperem uciec. Nie dasz rady, mój drogi. <laughs> O, znowu tyłem skaczę, patrzcie, znowu obroty robię. Bum! Nic nie robię, w ogóle trzymam tylko myszkę sam, nie? Sama się robi. Samo się ustawia, samo driftuje, sama robię triki, nie? Taki dobry jestem kierowca dosłownie, muszę tylko trzymać pedał gazu generalnie i samo jedzie. Dobra, uwaga! Tutaj spadliśmy chyba ostatnio. I czy dojdziemy do mety tym razem? Bum! Bardzo duży skok, duży skok i duży skok. I gigantyczny skok? Nie, to co my tu mamy? Skok, coś, rampa, w dół, coś, ten. O, jeszcze skok, dobra, dobra. Bum i koniec, dobra. Daliśmy radę, moi drodzy, daliśmy radę. To już trochę się martwiłem o nas, nie? Już powoli się martwiłem. Autentycznie. Dobra. I co? Halo? O, był tam ktoś, ty, halo? Halo, halo? Gra 4, zastanawiam się, dokąd prowadzi ta żółta tuba. Dobra, ma jakiś Mario. Ej, halo, nie mogę tu skoczyć. O, dobra. O, jesteśmy... Mario? Halo? Mario? Gramy w Mario? I idzie po nas łapka straszna. Bardzo straszna. Pery. Pery, idź sobie, bo cię strzelę. Chłopie. Chłopie, chłopie, daj mi spokój. Bomba. Bomba, bum. Dobra. Spowolniony. Bum, bum, Pery, słuchaj, słuchaj. Bo cię strzelę, Pery, no uważaj sobie, uważaj. O, o, Pery, słuchaj, nie wiem, czemu ja mówię do ciebie Pery, ty jesteś tym. Jak on tam miał? Straszny, zabawkowy pan głupek, pan śmieszek. Ja nie wiem, jak ty się nazywałeś, chłopie, ale no, słuchaj. Te zielone, o, nie, bomba, bum. Dobra. No bo słuchajcie, to bardzo długi ten poziom. Bardzo długa ta zabawa. Co ty jesteś, kurczę? O! Dobra, i dziura, i wpadamy, i żyjemy. Tak? Nie? Dobrze? Dobra, myślałem, że może iść dalej. To miejsce było szalone, gdzie ja byłem? No właśnie, ile jeszcze tego koszmaru? No dokładnie, też się pytam, ile jeszcze ludzi będę musiał zmniejszyć, żeby uciec z tego więzienia? Ja nie wiem, moi drodzy, ja nie wiem. Ja nie wiem. Same tylko jakieś zardzewiałe rury i same jacyś ludzie dziwni. Ej, tu można skrócić, patrzcie.
No, generalnie nie można. Ty, no ale serio, patrzcie, no to wygląda, jakby można było skrócić. No serio, aż tak daleko nie skacze? Jak daleko skacze? No może faktycznie, no. Tutaj mogę skrócić, dobra, no tutaj mogę. Te 5, jakie 5 sekund? Jedną sekundę mogę skrócić. Ty, o, co to? Co to za martwe jakieś pery? O nie, one się na mnie rzucą, jak ja dotknę ich pewnie, nie? Pery, nie, nie, nie tego, bo ty, nie rób tego. Chciałem podejść i go strzelić, ale nie sądziłem, że mnie już dotknie, moi drodzy. Wybaczcie za tego <laughs> jumpscare'a, wybaczcie za tego stracha. Ja nie chciałem, naprawdę. Ja chciałem podejść tylko tak, wiecie, tak blisko i go strzelić. Znowu nie pykło. Dobra, dobra, strzelę z dystansu. Bo tam pistolet, żeby z dystansu strzelać, nie? Bum, nieładny jesteś. I ty też. I ty też. I ty też. Wszyscy nieładni jesteście. Dobra, teraz sobie idźcie. Teraz sobie idźcie tam, leżcie tam sobie i umierajcie trupy. Ja się nie bawię z wami, bo wy straszne jesteście. Dobra, idziemy dalej. I co? Czwarta. Ty, zabawa gra, nie zdążę, nie! No, stój! O, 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 o. Odznaka, ty. Muszę unikać spadających platform. Nie obchodzi mnie to. Rzucamy do kosza. Bum. Gdzie moja odznaka? Dawać odznakę. O, jest! Udało się. Halo, o, dobra, idziemy. Idziemy, moi drodzy, raszujemy. Dobra. No. Halo? Halo? Nie? O, no, a trzeba czerwonych unikać, dobra. Dlatego trzeba w sumie, trzeba stać na środku, nie? Najlepsza tutaj taktyka, stać na środku, gdzie jest najwięcej platform, bo wtedy jest najmniejsza szansa, że twoją wybiorą, nie? O, na przykład tutaj. O, no teraz wybrali te, dobra, tutaj jest 6 dookoła. Dobra, tutaj jest teraz bardzo dużo jeszcze. Dobra, dobra, tu mamy dużo. No, a przeżyjemy, nie? Damy radę. O, dobra, mamy 4 tylko, ojeju. Tarapaty, dobra, nie? Mamy 4, damy radę, śmigamy, nie? O, myślałem, że muszę przejść po tych platformach, co zostały tam przejść przez to, nie? To bym nie dał rady. Szkoda, że tu nikogo nie ma, bo bym go chętnie, wiecie, bym mu chętnie parę razy piu-piu zrobił, ale no niestety nie działa. Ty, pociąg. Jedzie pociąg z daleka. Konduktor Adrian na nikogo nie czeka, tylko strzela. Zanim zadaje pytania. O, patrzcie, jaki pociąg, Boże. Tu, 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 tu. Co, pociąg już uciekamy? Idziemy do domu? Uciekamy z tego potwornego świata? Wreszcie? Z moją dzielną latarką? I moim pistolecikiem? O! Patrzcie! Kraksę zrobimy. Polecimy w kosmos, uwaga! Lecimy w kosmos! Woo! Woo! O Boże! Święty pociągu! Chryste, Panie! Au! Boże święty, co się tu dzieje?
Boże, Perry, co ty masz z oczami z tyłu? Czemu masz jakieś dwa wielkie grzmoty i Boże, co tu się dzieje? Co z tym pociągiem jest nie tak? I czemu ja to przeżyłem w ogóle? Gra końcowa. Dobra. Gra końcowa. Straszny Perry. Dobra. Będziemy go bazukować? Bazukujemy go? Mamy, dobra. Mamy torpedy. O Boże, lasuruje nas chłop. O Boże, jak mało schodzi mu życia, widzicie to? O Boże, będziemy tutaj 5 lat się bić z nim. Dobra, dobra. Trzeba mu nogi rozwalać, dobra, dobra. To może coś się stanie. Trzeba uważać w ten kwas, żeby nie wchodzić. O Boże, ała. Nie bij mnie laserem. Dobra, słuchajcie. Ała, ała, ała. Mogę ulepszyć bazukę? Tak, chcę ulepszyć. Kosztuje to dużo? To nie, to się nie bawię. To ja się nie bawię, moi drodzy. A może kupię jednak? Nie. Może kupię? Dobra, nie, jednak nie. Dobra, słuchajcie. Dobra, słuchajcie, moi drodzy, przyspieszę to wam, bo tutaj ta walka będzie trwała 5 lat. Zobaczymy się, jak już rozwalę chociaż jakąś nogę, albo coś odpadnie, nie? Albo, nie wiem, będzie mało życia. Ty, rozwalił mnie laserem! O nie, dobra, kupujemy, słuchajcie, ulepszenie bazuki, jak chcę zobaczyć to. Bo nie dość, że to będzie trwało milion lat, nie, dla mnie. Ja tu muszę... O nie, nie mam robuxów, muszę kupić robuxy. To kupujemy, czekajcie chwilę. A nie, dobra, fałszywa, miałem robuxy, tylko się pomyliłem, nie? Dobra, dobra, mamy robuxy jednak, dobra. Bum! Dawać mi torpedy. Bum! Rozwalona noga, rozwalone wszystko. Bum! Mistrzowska ilość torped. Najwięcej torped, kiedy widziałeś w swoim życiu, chłopie. Strzelamy prosto w głowę, rozwalamy nogi. Wszystko rozwalamy, co się rusza sobie. Nic tobie nie zostanie, byku. I bum! Rekordowy czas osiągnięty. Dziękuję, moi drodzy. Idziemy do wyjścia i nie boimy się. Bum! Wygrałeś! Milion bazukowych rakiet! Bum, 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 bum. I co? Tadum! O, mogę was zmniejszyć? No nie, nie mogę. Ale dobrze. Polecam, moi drodzy. Polecam wszystkich, moi drodzy kochanych. Słuchajcie, mamy tutaj swoje speedy. Jak, moi drodzy, widzieliście, daliśmy radę uchronić więzienia, jesteśmy najlepszymi stróżami prawa. Zmniejszyliśmy bardzo dużą ilość ludzi, obroniliśmy swój sklep, ulepszyliśmy bazukę, pokonaliśmy Tediego, Śmieszka, Dowcipasa, Głuptasa. A na razie się z wami żegnam, kochani. Do widzenia w następnym odcinku. Dzięki, że obejrzałeś do końca i nara.